Gosiu, mam firmę i nie wiem, co dalej.
Gratuluję. A teraz trzeba zabrać się do ciężkiej pracy.
Czyli samo się jednak nie zrobi.
Nie, takiej automatyzacji jeszcze nie wprowadziliśmy.
Ale może kiedyś.
Liczymy na to.
Może trochę żartobliwie zaczynamy dziś nasz temat. Witajcie ponownie na kanale trzysta sześćdziesiąt Księgowość. Dzisiaj, tak jak poprzednio, jest ze mną Małgorzata.
Dzień dobry.
I będziemy rozmawiać na dość poważny temat, bo będziemy rozmawiać o rozpoczynaniu działalności gospodarczej, czyli tych wszystkich wiadomościach, informacjach, z którymi trzeba się zapoznać przed, najlepiej przed, ale w trakcie oczywiście także prowadzenia działalności gospodarczej, ponieważ często zadajecie nam to pytanie, czy ja sobie dam radę, czy dam radę prowadzić samodzielnie księgowość. No bo jak wiadomo, naszymi klientami są przeróżne firmy, także te nowe, ci młodzi przedsiębiorcy.
Mhm. Tak. Tak, nie każdy z naszych użytkowników, klientów zna się na księgowości, nie prowadzi biura rachunkowego, tak? Są to też przedsiębiorcy, którzy tak naprawdę nie mają dużej wiedzy w tym zakresie, tak? Podstawowym problemem jest kwestia na przykład sprawozdawczości, tak? Jakie dokumenty wysyła się do Urzędu Skarbowego, jakie deklaracje należy sporządzić, kiedy wyliczyć podatek, no i przede wszystkim wyliczyć ten podatek, tak? Więc tutaj to oprogramowanie online trzysta sześćdziesiąt Księgowość i nasz dział wsparcia technicznego jest w stanie jakby tutaj poprowadzić takiego początkującego przedsiębiorcę w tych początkowych fazach prowadzenia działalności.
Mhm. E, czyli możemy spokojnie powiedzieć, że w naszym oprogramowaniu jesteśmy w stanie sami poprowadzić swoją księgowość, nawet jeśli nie mamy w zespole na początku księgowej.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
A jeśli chodzi o samą tematykę, no bo wiadomo, no to są faktury, prawda, przede wszystkim.
Mhm.
No trzeba wprowadzać faktury, te, które my otrzymaliśmy, trzeba faktury wystawiać, trzeba oczywiście zapłacić podatki, e, trzeba rozliczać się z urzędami, trzeba składać pliki J P K i co jeszcze?
Tak. Mhm.
O czym ten przedsiębiorca musi pomyśleć, gdzie, żeby poczytał chociaż na ten temat.
O, <laughs> No przede wszystkim właśnie musi poczytać na temat sprawozdawczości, tak? Czyli chociażby właśnie tych plików J P K, które obowiązują podatnika V A T i są składane co miesiąc, tak? Czyli do dwudziestego piątego dnia każdego miesiąca, jakby po miesiącu zakończonym musimy taki plik sporządzić, poprawnie sporządzić oczywiście i wysłać go do Urzędu Skarbowego.
Mhm.
W naszym programie dział wsparcia technicznego pomaga takiemu przedsiębiorcu, przedsiębiorcy poprawnie wprowadzić dokumenty sprzedaży i dokumenty zakupu, na podstawie których ten plik się tworzy.
E, czyli po prostu e, uzupełnienie dokumentów już jakby ten, załatwia nam część tej ciężkiej pracy, tak? Plik J P K tworzy się na podstawie tych dokumentów, możemy go wygenerować, wysłać bezpośrednio z programu, możemy go również pobrać poza program, tak, na swój dysk komputera i wysłać również też innymi jakby źródłami, innymi kanałami. Natomiast co jeszcze, jeżeli chodzi o sprawozdawczość? Przede wszystkim wyliczenie podatku P I T, tak? Podatek wyliczamy, jak już mamy zaksięgowane dokumenty sprzedaży, zakupu, czyli mamy przychody, koszty, doliczone są składki Z U S, które również mają wpływ na wyliczenie podatku P I T. I tutaj jakby no, to wyliczenie jakby następuje raz w miesiącu bądź raz na kwartał, w zależności od tego, jaką formę opodatkowania wybrał dany przedsiębiorca. Co jeszcze? W przypadku K P I R, tak, jak mamy książkę przychodów i rozchodów, raz do roku rozliczamy po prostu podatek na odpowiedniej deklaracji. W przypadku spółki z o o musimy jeszcze sporządzić e-sprawozdanie. E-sprawozdanie jest to takie sprawozdanie finansowe, które musimy wysłać do albo szefa Krajowej Administracji Skarbowej, albo do sądu, czyli do tak zwanego K R S u. W takich sytuacjach również dział wsparcia pomaga jakby poprawnie uzupełnić ten raport, ten, ten, to, to e-sprawozdanie i wygenerować poprawny plik, który jest potem jakby wysyłany przez systemy już ministerialne.
Mhm. Także jak widzicie, młodzi przedsiębiorcy, wcale nie trzeba się obawiać, dlatego że nasze wsparcie służy Wam pomocą. My jesteśmy żywymi ludźmi, <laughs> także nie musicie się obawiać, że będziecie mieli gdzieś do czynienia z, bot, z botami.
Dokładnie. Z robotami.
Dokładnie, można z nami porozmawiać, można uzyskać pomoc i naprawdę warto z tego korzystać wcześniej niż później zastanawiać się, jak coś poprawić, gdy coś nieprawidłowo zostało przygotowane.
Dokładnie tak.
Mamy oczywiście też podręczniki na stronie, warto się z nimi zapoznać, tak jak mówiliśmy. I jeszcze tak dodatkowo mamy również usługi specjalne dla tych, którzy no, potrzebują też takiego dodatkowego wsparcia, czy, czy takiego bardziej szkoleniowego, można powiedzieć, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, tak. Usługi dodatkowe możemy świadczyć jakby tutaj na zasadzie szkolenia takiego właśnie dodatkowego dla użytkownika i tutaj możemy wybrać sobie pewną tematykę, z której chcemy mieć to szkolenie przeprowadzone. Na przykład jeżeli jest młody przedsiębiorca, zaczyna działalność na na przykład z zakresu produkcji, tak, jakiejś małej produkcji, to wtedy to szkolenie odbywa się w ramach tylko i wyłącznie na przykład modułu magazyn. Ale są to również inne sytuacje, tak, czyli jakieś specyficzne sytuacje, specyficzne dokumenty, procedury, importy, kwestie unijne, tak, tutaj są różne sytuacje, są różne wyjątki w prawie, I w takim właśnie zakresie te dodatkowe usługi świadczymy, tak?
Mhm.
Czyli można sobie zamówić taką konsultację, czy też takie szkolenie. Na naszej stronie internetowej jest taki kalendarz, w którym możemy sobie taką usługę zamówić. Również też sporządzamy e-sprawozdania, w zależności od tego po prostu, czy jest to spółka mała, mikro, czy też średnia, czy, czy jeszcze jakaś inna.
Te dodatkowe usługi są, e, są płatne, natomiast e, oczywiście to wsparcie podstawowe jest bezpłatne i dotyczy absolutnie wszystkich, czyli w momencie, kiedy Wy wybieracie sobie ten pakiet free, darmowy, który dajemy na sześć miesięcy, jesteście dokładnie tak samo traktowani jak każdy inny klient, przysługują Wam wszystkie te elementy i formy kontaktu, tak, które są dostępne dla, dla, dla klientów.
Jest bezpłatne. Formy kontaktu dostępne.
W tym momencie zachęcamy Was właśnie do zakładania tych kont free, ponieważ my wiemy, jak trudne są początki, wiemy, z czym ci młodzi przedsiębiorcy muszą się zapoznać, wiemy, jak wiele wysiłku to wymaga, dlatego te sześć miesięcy na początek dajemy, ale tak naprawdę dla wszystkich, którzy chociażby chcą zmienić na przykład program również jak najbardziej, no bo to jest ten czas do zapoznania się z programem.
Tak.
Natomiast mamy jeszcze ofertę specjalną, która akurat teraz obowiązuje do końca września i warto z niej skorzystać, bo to jest pięćdziesiąt procent na wybrany pakiet i on będzie ta cena obowiązywać do końca listopada, więc, więc warto. Także młodzi przedsiębiorcy, nie obawiajcie się, można sobie poradzić samodzielnie. Oczywiście wymaga to jakiejś pracy, zapoznania się z tematyką z Waszej strony, ale od tego też my jesteśmy, żeby Wam w tym pomóc.
Mhm. Początki są trudne, wiadomo, natomiast jakby program na tyle jest prosty, że po pewnym czasie już te wszystkie, które, wszystkie funkcje i opcje, które wydawały nam się bardzo trudne, będą do wykonania praktycznie, można powiedzieć, że zamkniętymi oczami.
Dokładnie. Bardzo dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Zostawiajcie koniecznie komentarze, dlatego że my dzięki temu będziemy wiedzieli, jakie tematy Was najbardziej interesują i chcielibyśmy przygotować takie materiały, które będą dla Was jak najbardziej e, użyteczne. Natomiast dzisiaj dziękujemy Wam. Zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, bo to jest dla nas też bardzo ważna informacja i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.